Internet bywa skarbnicą nie tylko wiedzy, ale też śmiechu. Dziś zabieram Was w podróż po 10 najzabawniejszych historiach, które rozbawiły miliony internautów na całym świecie. Pewien użytkownik Reddita przez przypadek wysłał swojemu szefowi selfie z maseczką na twarzy zamiast raportu, a szef odpisał: wyglądasz na gotowego na dzisiejszy call. Taka sytuacja pokazuje, jak łatwo można się pomylić w dobie pracy zdalnej i komunikacji online. Współczesne technologie mogą czasem prowadzić do zabawnych wpadek, które z kolei stają się internetowymi memami. W jednym z popularnych wątków na Twitterze ktoś zapytał, jak ugotować jajko na miękko, a odpowiedzią była instrukcja. Jak ugotować wodę. To zabawne podejście do pytania pokazuje, jak często ludzie w internecie starają się odpowiadać na pytania w sposób kreatywny lub sarkastyczny. Takie interakcje mogą prowadzić do śmiesznych sytuacji i rozbawienia wielu osób. Znana jest historia, gdy ktoś zamówił przez internet 1 kg cebuli, a kurier przyniósł mu jedną cebulę owiniętą w kilogram folii bąbelkowej. Ta sytuacja jest doskonałym przykładem absurdalnych pomyłek, jakie mogą zdarzyć się w e-commerce. Klient z pewnością był zaskoczony zarówno ilością, jak i sposobem pakowania zamówienia. Pewna dziewczyna przez tydzień pisała z chatbotem, myśląc, że rozmawia z kolegą z pracy, a chatbot flirtował z nią lepiej niż prawdziwy kolega. To zdarzenie ukazuje, jak zaawansowane stają się technologie sztucznej inteligencji, które mogą imitować ludzką interakcję. Przykład ten jest jednocześnie zabawny i niepokojący, bo pokazuje, jak łatwo można się dać zwieść. Na jednym z forów ktoś zapytał, jak wyłączyć komputer, a odpowiedzią było: wyciągnij baterię z monitora. Odpowiedź ta jest nie tylko błędna, ale również pokazuje, jak niektórzy użytkownicy internetu mogą być kompletnie nieświadomi technologii. Takie sytuacje często wywołują uśmiech, ale także mogą prowadzić do bardziej poważnych pomyłek. W sieci krąży filmik, gdzie pies przypadkiem włączył Roombę i przez pół godziny jeździł na niej po całym domu, wyglądając jak król salonu. Ten filmik stał się viralem, pokazując, jak zwierzęta potrafią wnieść radość do codziennych sytuacji. Takie momenty są często udostępniane przez internautów, ponieważ przyciągają uwagę i wywołują uśmiech. Pewien internauta pomylił czat grupowy rodziny z czatem firmowym i wysłał tam zdjęcie swojego śniadania z podpisem: dziś leniwy poranek, nie pracuję. Tego typu wpadki mogą być bardzo zabawne, ale również nieco krępujące. W dobie pracy zdalnej łatwo o pomyłki, które mogą prowadzić do śmiesznych sytuacji, które z kolei stają się wiralowe. W jednym z memów ktoś napisał, że szuka pracy, a dostał ofertę zostania profesjonalnym testowaczem kanap w lokalnym sklepie meblowym. Ten mem ilustruje absurdalne i niecodzienne propozycje pracy, które mogą pojawić się w trakcie poszukiwań. Tego typu humor często odnosi się do trudności na rynku pracy oraz zaskakujących ofert.
Znana jest historia, gdy ktoś zamówił przez internet pizzę, a w polu dodatkowe uwagi napisał żart, który kucharz wydrukował na opakowaniu, rozbawiając całą rodzinę. To opowieść, która pokazuje, jak małe gesty mogą wnieść radość do codziennych sytuacji. Współczesne zamówienia online stają się nie tylko transakcjami, ale również sposobem na wyrażenie siebie w zabawny sposób. W popularnym wideo pewien tata próbował użyć filtra zmieniającego twarz na Snapchacie, ale przypadkiem zamienił twarze z psem, wywołując salwę śmiechu u całej rodziny. Tego typu zabawne wpadki z technologią stają się hitem w sieci, ponieważ łączą w sobie elementy humoru i zaskoczenia. Wideo tego typu często zbiera wiele reakcji i udostępnień, pokazując, jak technologia może bawić. Podsumowując, wszystkie te historie przedstawiają zabawne i niecodzienne sytuacje, które mogą się zdarzyć w erze technologii i mediów społecznościowych. Wiele z nich staje się wiralowych, przynosząc radość i uśmiech internautom na całym świecie.